Witam, dzisiaj ze mną w studiu Ola i Kalina.
Cześć.
Cześć. I pokażemy Wam grę Oczy The Eyez od firmy Goliath. Tak wygląda jej opakowanie, ale w środku znajdziecie takie fajne pudełko, które zostanie sobie w pokoju, można wszędzie ze sobą zabrać. Nie zajmuje za dużo miejsca, co ja najbardziej lubię, bo tych gier tyle, że już nie ma gdzie tego pomieścić. Jest oczywiście instrukcja, są oczywiście nagrody, kto wygra rywalizację, ten ma jajko, jak nie, to ma nagrodę pocieszenia. No i słuchajcie, na czym polega gra? W środku są takie najróżniejsze oczy i te oczy wydają się na pierwszy rzut oka takie same, a tak naprawdę nie są takie same. I będziemy grali w taką bardzo szybką grę zbliżoną do domino i naszym zadaniem będzie odnalezienie par i odłożenie ich na, na, z boku i dopiero potem sprawdzimy, czy w tym zamieszaniu, w tym rwetesie rzeczywiście te pary są identyczne, bo to różnie może być. To chodźcie dziewczyny, ja tutaj wysypię wszystko. O, poodwracajcie na drugą stronę. Hmm. I teraz tak, my zagramy, będziemy liczyć jakby punkty na plusie, ale w instrukcji jest taka informacja, że oczywiście kończy się grę, jak już nie można żadnej pary dobrać i są dwa punkty za każdą parę, jeden punkt dodatkowy, jeżeli okaże się, że mamy dwie identyczne pary i jeden punkt ujemny, jeśli coś, co odłożyliśmy, wydawało nam się, że jest parą, nie jest parą. To tak wygląda rozgrywka i teraz tak, gramy jedną ręką, ja gram prawą, ty grasz prawą, sami praworęczni i w tym samym czasie odkrywamy e, planszetki. No dziewczyny, druga ręka z boku i uwaga, trzy, cztery, odkrywamy dwa.
Tak. Odkryjmy. Wydaje mi się, że już, że już tutaj... A, jest jedna, widzicie, jedna była. No dobra. No ale to przepada. Dwie nawet były pary, ale to już przepada, bo żeśmy stwierdziły. No i teraz tak. Kalina, pokazuj, co masz tam tutaj. Pokaż. Uznajemy parę. Dobra, dwa punkty. No i co? Nie ma. Widzisz? Inne są. No, ale dwa punkty są. Dobra, to się nie liczy. No, dobra, cztery. No, sześć, dobra, super. O, masz osiem i masz, zobacz, dwie takie same pary, więc masz punkt dodatkowy. No, proszę. Super. Mhm. I co tam pani ma jeszcze? I mamy to, tak? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście i trzynasty punkt gratis. Tego ujemnego na razie nie liczymy, bo jest wariant gry ten. Pamiętaj, trzynaście. Pokaż, co masz. Dobrze, dwa, cztery, sześć, osiem. Pięknie, bezbłędnie, dziesięć. Dobra, to teraz zobaczymy, jak to moje. Jak to tutaj było. Jest. Jest. Nawet się nie pomyliłam. O, chyba mam dwie takie same, nie? Tutaj mam chyba z tym.
Tak.
A te są takie same? To też są takie same, tak?
Tutaj też, tutaj też są takie.
Dobra. A tutaj to jest dobrze. To jest dobrze. To jest dobrze. I to jest dobrze. O, nawet się nie pomyliłam. Dobra. dwa, cztery, sześć, osiem. I plus po jednym punkcie to dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście. Wygrałam! Jest! Nareszcie wygrałam, żeby nie było, że nie wygrywam, ale dziękuję bardzo. Jajko z niespodzianką jest moje i tylko moje. Myślę, że gra dynamiczna, super, można ją wszędzie zabrać i grać na wiele sposobów. Ja bym te punkty ujemne liczyła, chociaż muszę przyznać niewiele błędów, nie? Tutaj żeśmy zgubiły te dwie pary. No a Wam życzymy e, błyskawiczności. Myślę, że dorośli też się przy tej grze będą świetnie bawić, już nie mówiąc o dzieciach. Pa!
Pa, pa.
<laughs>